Co nowego w branży S E O i LinkBudilng? Październik był niezwykle gorącym okresem w branży S E O. Wiele się zmieniło przede wszystkim po aktualizacjach algorytmów Google. Mnóstwo nowości pojawiło się także w zakresie blogów, social mediów i innych gałęzi marketingu internetowego. O tym, jakie były tego konsekwencje niektórych aktualizacji, pisaliśmy w kilku poprzednich artykułach. Dziś warto przypomnieć sobie, jakie zmiany mogliśmy zaobserwować z zakresu S E O i LinkBuildingu. W kolejnych artykułach zajmiemy się zmianami, jakie zaszły w mediach społecznościowych czy na blogach. Najwięcej spekulacji i emocji wzbudziła aktualizacja algorytmu Penguin trzy przecinek zero. Pierwsze pogłoski na ten temat pojawiły się już na przełomie września i października. Sam update miał jednak miejsce nieco ponad dwa tygodnie później. Równocześnie zaczęły się pojawiać informacje o aktualizacjach kolejnych algorytmów takich jak Panda czy Pirate. Specjaliści radzą też, by w najbliższym czasie zaktualizować wtyczkę Google Webmaster Tools przeznaczoną dla webmasterów, ponieważ według pogłosek nie doczeka się już nowszej wersji. Kolejną istotną zmianą dla S E O i linkowania jest z pewnością odmieniony układ wyników wyszukiwania. Google dodało wyniki lokalne, które często pojawiają się jako pierwsze po wpisaniu frazy w wyszukiwarkę. Odpowiadają one zapytaniu oraz lokalizacji ocenionej na podstawie numeru I P. Zmiany te na początku wydawały się diametralne i budziły niepokój w całej branży. Jednak ich spokojne przeanalizowanie wcale nie prowadzi do aż tak pesymistycznych wniosków. Zmiany wiążą się z koniecznością wprowadzenia nowych rozwiązań, a tych w S E O i link buildingu nie brakuje, a co więcej, mogą się okazać jeszcze bardziej efektywne niż dotychczasowe. Dodatkowe info. O S E O w Wikipedii H T T P P l kropka wikipedia kropka org przez wiki przez optymalizacja podkreśl dla podkreśl wyszukiwarek podkreśl internetowych. Nowości w S E O i link buildingu H T T P w w w kropka messiwoodward kropka co kropka uk przez tips przez Best of Internet Marketing October dwa tysiące czternaście przez Wideo S E O News for October sześć T H Google Panda cztery przecinek jeden. Opublikowano na stronie H T T P imnewsfeed kropka p l przez nowego branży S E O Link Building przez Bartek Damek.